Zapraszamy na inscenizację wydarzeń Tarnoszyn w ogniu.
Napaść Niemców i Sowietów na Polskę we wrześniu 1939 roku oraz proklamowanie w lipcu 1941 roku samostiennej Ukrainy we Lwowie w poważnym stopniu zaważyło na nastrojach nacjonalistycznych ludności ukraińskiej. Wołyń i ziemie na Kresach od 1943 roku pogrążyły się w ogniu i krwi. Płonęły polskie miejscowości, przysiółki. Hulały jak w stepie burza bandy banderowskie i bulbowskie. Ta groźna pożoga szybko zbliżała się do Tarnoszyna. Już na początku stycznia 1944 roku coraz częściej spotykano na stacjach kolejowych w Korczowej i Uchnowie przerażonych polskich uciekinierów z rejonów położonych bardziej na wschód. 12 marca 1944 roku. Tego dnia umówiona jest odprawa komendanta UPA Zachodniego Rejonu. Po przybyciu sotni Chorometki Jastruba oraz komendanta Onyszkiewicza rozpoczyna się odprawa. Komendant UPA Onyszkiewicz wydaje dyspozycję swoim podwładnym. Zadaniem naszym jest świętą ziemię ukraińską, oznaczoną mogiłami naszych synów, wyzwolić od Lachów. Dlatego macie w nocy 17 na 18 marca bieżącego roku zniszczyć, spalić, wystrzelać to plemię zamieszkujące miejscowości Tarnoszyn i Ostrów. Do wykonania tego zadania wyznaczam na wieś Tarnoszyn sotnie Chorometki i Jastruba oraz pierwszą czotę z Olkówka. Atak rozpoczniemy ze wszystkich stron jednocześnie o godzinie 0:15. Sygnałem będzie strzał z czerwonej rakiety odpalony z miejsca mego dowodzenia. W dniu 15 i 16 dowódcy czot i rojów macie dokonać rozpoznania w celu ustalenia domów, które należy spalić. Zwracam uwagę, by niepotrzebnie nie zniszczyć i zaprószyć ognia, przez to nie spowodować pożaru chat naszych ludzi. Kierunek ataku z podstawy wyjściowej jest tor wąskotorówki z prawej strony rzeki aż do końca wsi. Z uwagi na rozległy teren rozważcie uderzenie z dwóch stron naraz, od zachodu i wschodu. Ustalcie to w czasie rozpoznania.
W celu uniemożliwienia ucieczki i wydostania się Lachów w kierunku zachodnim i południowym, siłami pierwszej czoty zabezpieczcie ten odcinek. Komendancie Jastrub, w tym samym czasie z dotychczasowego miejsca postoju przegrupujesz sotnię do miejscowości Szczepiatyn i Ulhówek. Podporządkowuję ci czotę z Ulhówka. Na koniec odprawy komendant powtarza rozkaz. Rozpoczęcie ataku, jak rozkazałem. Godzina 0:15 dnia 18 marca. Czerwona rakieta odpalona zostanie z punktu dowodzenia. Zakończenie akcji godzina 4:00. Sygnałem będzie trąbka. Trzykrotne powtórzenie odbój. Hasło rozpoznawcze na noc z 17 na 18. Ogień. Odzew. Zemsta. 17 marca 1944 roku. Wiatry, pomimo niewielkiego ocieplenia, przywitały w tym dniu nad Tarnoszynem czarno-siwe chmury, które nisko przemieszczały się jedna za drugą, niosąc sobą drobną mgawkę na przemian śniegu i deszczu. Wąska struga dymu unosząca się nad kominami oznajmia otoczeniu przebieg zimy. Dzień jak co dzień w zimowym Tarnoszynie. Mieszkańcy zajęci są obowiązkami domowymi. Mężczyźni uczą młodych synów jazdy konnej. Kobiety robią palmy na zbliżającą się niedzielę palmową. Anna, jedna z mieszkanek Tarnoszyna, wychodzi z domostwa i krzyczy, wołając swojego ośmioletniego synka, aby przyszedł do niej, bo chce iść zbierać chrust na opał w piecu. Antek, idziemy po chrust? Gdzie jesteś? Chodź tu szybko! Słysząc to, inne kobiety z sąsiedztwa krzyczą: to my też pójdziemy z tobą. Zawsze to w grupie inaczej. Teraz to nie wiadomo z tymi banderowcami. Nagle słychać wołanie Franciszka, mieszkańca Tarnoszyna. Kobiety, wracajcie do domu. Zwołujemy naradę sąsiedzką. Narady sąsiedzkie i nocne warty mieszkańców zaczęły się we wsi już od lutego, gdy na kolonii wymordowano samotnie mieszkającą rodzinę Wolaninów.
Jeden z mieszkańców, chcąc choć trochę uspokoić wszystkich zebranych, mówi: może gdzieś tam to tak, ale u nas to niemożliwe. Nie do pomyślenia, żeby nas wymordowano. W podobnym tonie wypowiada się inny mieszkaniec Tarnoszyna. Jesteśmy sąsiadami i w wielu przypadkach krewnymi. Ta sama dola i niedola łączy nas zarówno tych mówiących po polsku, jak i po ukraińsku. Może jednak się opamiętają. Zebrani mężczyźni wymyślają sposoby ukrycia się i kierunki ucieczki w razie ataku oprawców. Pokazują kobietom i dzieciom kupy gnoju, które mogą posłużyć jako kryjówka, drzewa, na których mogą się schować, piwnice, do których mogą wejść. Po skończonej naradzie wszyscy wracają do swoich obowiązków. Życie toczy się dalej, chociaż wszystkie znaki wskazują, że wokół wsi zaciska się pierścień ukraińskiego nacjonalistycznego morza. Mieszkańcy Tarnoszyna, zajęci pracami domowymi, nie dostrzegają nawet, że nagle zbliżył się wieczór, a jeszcze szybciej zapadła noc, która okryła wieś ciemnością, wilgocią i chłodem wciskającym się do chat. Wszystko, co żywe, pokuliło się i pochowało. Nie widać żadnego ruchu, zwykłego krzątania, biegania do sąsiadów. Wcześniej gasną światła.
Tylko w niektórych oknach mrugają słabym światłem podkręcone naftówki. Co pewien czas mężczyźni opuszczają izbę, by na zewnątrz pełnić wartę. Wartę pełni się zbiorowo po kilka osób. Będzie to ostatnia noc w ich życiu. Jest godzina 0:15. Słychać dźwięk trąbki wartowników ze wsi. Jakiś krótki, nerwowy, urwany. Za krótki, by wszyscy usłyszeli. Za chwilę grzmot granatu, za nim głośne strzały z broni ręcznej. Huk strzałów elektryzuje. Zrywa na nogi. Każe podejść do okna. Uciekać! Szybko w drzwi i na dwór. Albo do piwnicy. Zbędna bieganina od ściany do ściany, niepotrzebny harmider. Tak nagle, brutalnie tragedia spadła na mieszkańców Tarnoszyna, ukartowana przez bandy UPA. Przy współudziale wprawdzie nielicznych, ale jednak najbliższych sąsiadów. Banda Chorometki Jastruba oraz pierwsza czota z Olchówka wkroczyły do Tarnoszyna od strony wąskotorówki. Po zabezpieczeniu przez bandy UPA w centrum wsi możliwych do ucieczki miejsc rozpoczęła się napaść na mieszkańców w ich domach.
Zaskoczeni mieszkańcy Tarnoszyna, którym nie udało się uciec, w brutalny sposób zostają zabici. Trwa rabunek domów mieszkańców. Banderowcy kradną wszystko, co się da wynieść. Ci, którzy zginęli w środku palącego się domu, smażyli się w tych czeluściach piekła. A ci, którzy zbiegli w pole, też patrzyli na koniec swoich domostw i dobytku. O godzinie 4:30 obładowani łupami. Syci, upojeni mordem i rabunkiem, szybko dotarli na swoje barłogi, legowiska w Szczepiatynie, Ulchówku, Rzeczycy i Gniskach. Ranek 18 marca 1944 roku okrył wieś całunem śmierci. Wokół roztaczał się przykry swąd pogorzelisk, zwęglonych zwierząt domowych i gospodarskich, jak też zwłok ludzkich.